Diana and Roma. Family.
Super! <laughs> Cześć!
Cześć! Uwielbiam marchewkę! La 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 la. O nie! Potrzebuję więcej wody.
Wow! Mm.
La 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 la. <gasps> Ktoś ukradł moje marchewki!
O nie!
Policja, policja, policja!
O!
Oj, oj, oj.
O! Jedziemy! Jedźmy! Mm. Tam! Ech. Witaj!
<laughs> Dzień dobry.
Co się stało?
Moje marchewki zostały skradzione.
Hmm. Nie, nic tu nie ma. Hmm. Lampa U V nam pomoże. Wow! O! Patrz! Super! O! O! Ukradłeś marchewki? Nic nie wiem o marchewkach. Pokaż mi swoje ręce. Dobrze. Hmm. O! Oliver, sprawdźmy basen.
Okej.
Nie! Hop! To marchewka!
Jej!
Jej! O, o nie! Jesteś aresztowany. Nie chcę iść do więzienia.
Chodź.
<laughs>
Tam.
O! Otwórz, otwórz! Dobra robota! Mam pomysł. Patrzcie, patrzcie. Co to jest? A? Coś jest w powietrzu. A?
O!
<laughs> Ha! Hmm? Nic nie widzę. Patrz. O! Hmm. On uciekł.
O-oh.
Ups. La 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 la. Wow! Moje nowe piękne podkowy. Hmm.
Aha! <laughs>
Cześć, cześć. Co? <laughs> Mam cię. Hej! <laughs> O! Tam! Pospieszmy się. Brum. Woohoo! Co się stało? Ktoś ukradł moje nowe podkowy. Hmm. Czy one są metalowe? Tak. Okej. Wykrywacz metalu nam pomoże.
Tak. No dalej, chodźmy.
O, musimy sprawdzić ten dom. A, mamy cię! Znaleźliśmy cię. Wychodź! O! Nie, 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 nie. Wchodź. No dalej. O nie. Mm. Patrz, patrz.
Nie. A ja?
<laughs>
Nie, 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 nie.
Hmm, mam pomysł. Mam swój własny klucz. <laughs> Hup. Yeah! O, o nie! Znowu uciekł z więzienia. O!
Lu, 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 hu, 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 hu. Czas na lunch. Uuu, muszę umyć ręce.
Ble!
Jedna chwila.
Haja!
Wow.
Wow!
Mm, niam, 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 niam.
Mm. Ha. O! Pa, pa!
Gdzie są moje banany? Policja, policja! Pomocy, pomocy, policja!
O! No dalej, no dalej! Fajnie!
Policja, policja, pomóżcie mi!
Co się stało?
Proszę, znajdźcie osobę, która zjadła moje banany.
Patrz.
To, podejrzani, idziemy!
Idziemy.
Je, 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 je.
A.
Aha! Hmm.
Hmm, mam pomysł.
Wow! O! Nie, banany niewykryte. Tak. Arbuz. Mm-mm. O! O, banany! A! Jesteś aresztowany. Nie ruszaj się. Nie!
No dalej.
Nie, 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 nie. Tym razem nie uciekniesz. Ucieknę. Ha!
Super!
Jej!
Brum, brum.
Papa! Wow! Cześć! Uwaga! Funkcjonariuszka Wednesday zgłasza się. Dwóch przestępców uciekło z więzienia. O! Przyjęłam. Hmm. La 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 la. Tu, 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 tu. O!
Ha.
A! O nie! Funkcjonariuszka Wednesday, słucham. Policja, policja! Proszę, pomóż mi!
O!
Pomocy! Już jadę!
O, o nie! A. Wstydźcie się, panowie! O, uciekajmy!
Uh-oh.
Szybko!
Nie ruszać się! Jesteście aresztowani!
Aaaa!
Nigdy nas nie dopadną.
Aaaa!
A! O, o. O, jesteście aresztowani.
Chwileczkę. Okej.
<laughs> Chodźcie, chodźcie. O! Uff. No dalej, no dalej. Idźcie do więzienia. Chodźcie. Mm. Dobra robota.
Cii, mam plan.
O, łyżka.
Cii. O, cześć!
Pa, pa. Do widzenia.
Do widzenia.
A?
Szybko!
Tak. O! A?
Je, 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 je.
Uciekli z więzienia. O! <laughs> Wow!
Mmm, mniam, mniam. Jabłko.
Mniam, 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 mniam. A?
A?
Co to jest?
Nie, nie, nie.
Ha! Ha, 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 ha.
<laughs>
Świetna robota.
Hmm.
Patrz. Mm.
Dobrze. Mam pomysł. No dalej, no dalej. Dobrze, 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 dobrze.
Aha.
Tak. Prezenty, darmowe prezenty, zapraszamy.
Ha?
Darmowe prezenty, prezenty.
Wow!
Cześć.
Cześć.
Czy chcesz wygrać prezent?
Jej!
Rozbij wieżę piłką.
No dalej.
Nie. Aha.
No dalej. Ha? Tak. Ha, ha, ha.
Tak.
Chwileczkę.
Okej.
Mm.
Ho?
O nie. Uuu. Mam pomysł. Dzień dobry. Proszę, pomóż mi.
Skradziono kosz owoców Olivera.
O! On potrzebuje naszej pomocy. Jedziemy. Aha. Cześć. Cześć. Kto to zrobił?
Nie wiem.
Wow! Znajdziemy ich.
<gasps> Rączka, dobra robota.
Idziemy!
Banan.
Hmm.
Patrz.
Mniam, mniam, mniam. Dobre banany. Mm.
<gasps> Stop, mam was. Wynocha z domu.
Dobra, szefowo.
O nie. Nie, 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 nie. Oliver, Oliver. Jej! O! Chodźmy.
<laughs>
Wchodźcie do więzienia.
Dobra, dobra, okej.
Musicie przemyśleć swoje zachowanie. Hmm. O! Nie.
Hmm?
O. Jestem zmęczona. O, mam pomysł.
Huh?
Wiem, jak uciec.
Jak?
Spójrz. O, tak.
Dobra robota.
Jej!
Ciii. Dawaj. Ciii.
O!
<laughs>
O! O nie! Uciekli! Hmm.
Darmowe pączki dla policji! Darmowe pączki dla policji! Darmowe pączki dla policji!
Darmowe pączki dla policji.
O, wow! Pączki! Jej! Mniam!
Aha, mniam, mniam.
Czy my się już kiedyś nie spotkaliśmy?
A?
A?
A.
Okej. Okay. Różowe? Nie lubię różowych. A...
Aha.
Rączka, wiesz co robić. O, wow! Pączki z czekoladą, moje ulubione! Yeah!
<laughs> Chodź.
Tak. Mm, mm.
Woohoo! Tak! O, wow!
Aha, oszukaliśmy cię. <gasps> O nie!
A teraz ukradniemy ci samochód! <laughs>
Hmm. O! Wow! A! <laughs> Co się stało?
Eee, co się stało?
Teraz już na pewno nie uciekniecie.